Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Koziorożce na czytanie tygodniowe, dokładnie na czytanie od ósmego kwietnia, od Wielkiej Soboty do szesnastego kwietnia, czyli prawie do drugiej niedzieli. E, moi drodzy, to czytanie na ten czas e, ma pokazać koziorożcom, w jakiej będą energii, co może się wydarzyć, na co powinniście uważać, co w miłości, co u przyjaciół w rodzinie i w najbliższym otoczeniu, co w pracy i w finansach, jaka rada lub jaki wynik na ten czas. Pamiętajcie, że czytania ogólne, tak więc weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie dla osób, które miały tego usłyszeć, kochani. I moi drodzy, zaczynamy sobie jak najbardziej, sprawdzamy, jak to będzie wyglądało dla koziorożców na ten najbliższy czas. Prawie dwóch tygodni, od ósmego do szesnastego kwietnia. Koziorożce. Dużo kart nam wypadło, ale słońce było na wierzchu, kochani. Pięknie. Bardzo pięknie. I zaczynamy. Jaka wasza energia na nadchodzący czas? Głupiec. Duża arkana. Co może się wydarzyć? Rydwan. No ładnie się zaczyna. Na co uważać? Król kielichów. Mhm. Co w miłości? Mag, kochani. Trz-, trzy duże arkana na cztery karty, a to tylko prawie dwa tygodnie? Eee, co u rodziny, przyjaciół w najbliższym otoczeniu? Pięć kielichów. Praca i finanse. As kielichów. Pięknie. E, I rada lub wynik. Dwójka kielichów. No jest tu sporo kielichów. Nie powiem. Duże arkana też są. O, gwiazda. Wow, wow, wow. Koziorożce. Gwiazda w tle. Pięć monet i sąd ostateczny. Kochani, może to czas tylko dwóch tygodni, ale jakaś grubsza sprawa, <laughs> która będzie miała znaczenie.
E, znaczenie może mieć spełnienie nadziei i pragnień waszych w końcu. Macie nadzieję, macie wiarę w to, że wszystko się uda. To może grubo dotyczyć jakiegoś braku emocjonalnego lub braku wsparcia emocjonalnego lub braku materialnego i braku finansów. Takiej biedy emocjonalnej lub biedy materialnej przy tych pięciu monetach, a sąd ostateczny miałby tu za zadanie, za zadanie odrodzenie czegoś, odrodzenie jakiejś sytuacji lub powrót do przeszłości po to, aby coś definity-, po to, aby coś po prostu jeszcze raz, kochani, wskrzesić i zamknąć. Rozumiecie, o co chodzi? Możecie zechcieć wskrzesić jakąś sytuację, powrócić do jakiejś starej sprawy, do osoby z przeszłości, do relacji z przeszłości, nie wiem, do pracy z przeszłości, do sytuacji z przeszłości, czegokolwiek w jakiejkolwiek płaszczyźnie życia miałoby to u Was nie dotyczyć. Może to dotyczyć na przykład bycia z jakąś osobą, z którą, nie wiem, były jakieś romanse, były spotkania, ale, no, ale nie było jakiejś oficjalnej relacji, oficjalnego związku i będziecie chcieli spełnić sobie swoje jakieś marzenie, pragnienie z tą osobą. Być może będzie szansa na powrót do przeszłości, na spotkanie z tą osobą. No, widzę tutaj dużo manifestowania, kreowania po to, żeby odnieść właśnie manipulacji też trochę, żeby odnieść korzyści. Będziecie mieć wiarę i nadzieję na spełnienie pragnienia, marzenia, ale moi drodzy, no zobaczmy po kolei, jak to będzie wyglądało, bo to, ta sytuacja może dotyczyć sytuacji, w której będziecie chcieć powrócić do kogoś, od-, odezwiecie się być może do kogoś yy, lub ktoś odezwie się do Was, ale bardziej Wy się odezwiecie do kogoś. Tak, to będziecie Wy. Gdzie będziecie chcieli gdzieś tam kogoś znowu zagaić, zagadać, jakąś osobę. W ogóle to tutaj, słuchajcie, jest w tle gwiazda. No może chodzić o wodnika, bo mamy tutaj dwie karty. Wodnika, mamy głupca i mamy gwiazdę. Ale nie musi, moi drodzy. To może być każdy inny znak, tym bardziej, że są tutaj jeszcze, jest rak, jest skorpion, bliźnięta. No, może być zupełnie ktoś inny, tak? Nawet żaden z wymienionych tych znaków, bo nie przecież każdy koziorożec będzie wracał do jakiegoś wodnika lub ma znajomość z wodnikiem, w którym macie jakąś tam szansę na jakieś spotkania czy, czy jakieś romanse. W każdym razie tutaj jesteście w energii flirtu, romansu, niezobowiązujących spotkań. Niezobowiązujących spotkań, niezobowiązujących romantów, romansów. <laughs> Moje drogie koziorożce, możecie być w energii rozpoczynania czegoś na nowo. Właśnie, jeszcze raz, od początku. No właśnie, możecie próbować z tą osobą jeszcze raz od początku. Możecie tej osobie to proponować. Jesteście w takiej energii, chcecie w to wejść z taką naiwnością, nawet trochę dziecięcą, ale mm, trochę musicie uważać, bo ta sytuacja może nie odbyć się w taki sam sposób, jak zawsze się odbywała. Jeśli wracaliście nieraz do tej osoby, nieraz się z nią spotykaliście, to tym razem może się trochę to nie udać w takim znaczeniu, w jakim byście chcieli. Dla części z Was, dla kogoś to się nie uda za bardzo, bo ta osoba nie będzie chciała już tej relacji, tego powrotu, tej manipulacji być może tą relacją lub tą osobą. Po prostu ktoś nie będzie chciał tych marzeń i pragnień z Wami spełnić, bo trochę sytuacja tej osoby już się zmieniła. Jest inna ta sytuacja. No ta osoba już może mieć ustabilizowane życie albo y, może nie chcieć y, tego z Wami powtarzać. Po prostu y, no, ma gdzieś już inną stabilizację, uczucia ulokowane jednak gdzieś, gdzieś, gdzie są trwałe, gdzieś, gdzie jest trwała relacja, trwałe więzi. Ktoś nie chce tego psuć, ktoś nie chce tego, po prostu ktoś się nie skusi. I tutaj dla części z Was ta osoba się nie skusi, bo widać to w zakończeniu sytuacji i waszym, dla części z Was to jest Wasz powrót jakby do swojego związku, do swojej relacji, do swojej osoby, ale o tym na końcu. Natomiast dla innej części z Was udaje się jakiś romans. Znaczy w sensie udaje, on się dzieje, dlatego że w karcie wydarzeń jest rydwan. I na pewno dla kogoś będzie to najgorętsza faza relacji, związku, romansu. Dla kogoś to może być, moi drodzy, w karcie rydwanu też bardzo dużo podróży, częstych podróży, wiele podróży, związek na odległość, relacja na odległość. To mogą być wszelkie zmiany, moi drodzy, ale też takie zmiany, które idą w dobrym kierunku. Możecie otrzymać dobrą, możecie otrzymać nagłą wiadomość, w związku z czym nastąpi zmiana miejsca pobytu, podróż, również taka podróż niezapowiedziana. Tutaj oznacza, że będziecie zdobywać to, czego pragniecie i część z Was zdobędzie to, czego pragnie i może cieszyć się pomyślną realizacją celu, ale to nie oznacza, że osiągnięcie tego celu, tego pragnienia będzie stałe, bo Wy tu możecie zrealizować w karcie gwiazdy jakieś, jaką, jakieś pragnienie, że się z kimś spotkacie, że zrobicie z kimś seksy, yy, tylko że to nie będzie trwało długo. Myślicie, że to zaspokoi jakąś, jakąś waszą biedę, jakieś wsparcie emocjonalne, yy, no dla kogoś też materialne, ale pamiętajcie, że yy, to może dla jednej osoby się odrodzić, a dla innej osoby to może się zakończyć, bo powrót do tej sytuacji da Wam informację o tym, że to już nie ma racji, że tego już nie będzie, że to się nie zrealizuje. Tak, że to mogło być jednorazowo lub że chcieliście, przebyliście gdzieś jakąś podróż po to, aby się dowiedzieć, że jednak nie. Albo że się umówicie z kimś, ale jednak Mogą to być podróże jakieś niezapowiedziane, ale może to skończyć się, nie wiem, na spacerze, na spotkaniu, na rozmowie, na jakimś szybkim ruszeniu, szybkim działaniu, ale w efekcie może to się po prostu nie zmaterializować. Ale tak jak wspomniałam, dla innej części koziorożców to się zadziewa, tak? Zadziewa się ta sytuacja, zadziewa się ten romans. Jest to też mocno możliwe w, tutaj, że rozwija się jakaś relacja, że przechodzi ona na nowy poziom, na nowy etap, na nowy poziom zaufania, że romans na odległość, jakiś niezobowiązujący flirt, romans na odległość, e, jakaś długa rozłąka z kimś też e, może, kochani, e, spowodować chęć wspólnego życia, przejścia, tak? Zjednoczenia się tej jednej osoby do drugiej, wspólnego zamieszkania, po prostu wejścia na, e, przejścia z jednego etapu w związku w nowy, drugi etap. Połączenie się partnerów, tak? Jeden przyjeżdża do drugiego, przychodzi do drugiego i no jakby tutaj razem już się, kochani, jednoczycie, tak? To jest też taka nadzieja na ponowne połączenie serc i jest to jak najbardziej możliwe. I nawet to, jeżeli wasza ukochana osoba nie może teraz pozostać przy was, tak? To wszystko może się zmienić w najbliższej przyszłości. W każdym razie, kochani, Rydwan mówi tutaj o możliwości silnej rywalizacji, o zdobywaniu, o płomiennym romansie, o zabieganiu o drugą osobę, o zabieganiu o, niej, o jej względy, o zabieganiu o partnera, o wzajemnej fascynacji, o tym właśnie, że ta relacja, ten związek znajduje się w najgorętszej fazie. Tutaj jest dla kogoś możliwa podróż poślubna, po prostu też dla kogoś jak najbardziej jest taka informacja, ale Rydwan też może mówić o nowej miłości, o zupełnie nowej miłości. To nie musi być nikt z przeszłości, to może być nowa miłość i spełnienie marzeń, spełnienie pragnień, rozumiecie? Wyjście z tej biedy emocjonalnej, wsparcie emocjonalne, jakieś zakończenie i zamknięcie przeszłości, bo sąd ostateczny mówi o zamknięciu przeszłości. Więc zamykamy te poprzednie romanse, flirty. Coś, co miało być niezobowiązujące, staje się miłością, staje się e, czymś, na co być może nie liczyliście, a jednak to się zadzieje, czego się nie spodziewaliście, a jednak jest to bardzo gorąca e, relacja. W niektórych informacjach będzie, w niektórych relacjach będzie to informacja o zerwaniu związku i to może być zerwanie jakiejś relacji, zerwanie, zakończenie romansu. Dla kogoś może zakończyć się istniejący związek, istniejąca relacja, tak? Dlatego Tutaj rydwan pokazuje właśnie również nową miłość, ale pokazuje radzenie sobie z przeciwnościami, większe zaangażowanie, moi drodzy. I teraz co tu się dzieje w obszarze na co uważać? No trzeba uważać na króla kielichów. Słuchajcie, trzeba uważać na emocje. Tych emocji będzie dużo. Trzeba uważać na emocje, trzeba uważać na uczucia też, aby nie ranić uczuć drugiej osoby, aby te emocje były zrównoważone, bo król kielichów to jest osoba dojrzała emocjonalnie. Ona potrafi tymi emocjami, kochani, się posługiwać i ma zrównoważone te emocje. Musicie uważać na swoje emocje względem innych. Powiem to, bo może to być dla jednej osoby, że musicie, ktoś być może powinien uważać na skorpiona, bo król kielichów reprezentuje skorpiona. Więc jeżeli wkraczacie w jakiś romans z kimś, kto jest skorpionem, albo z kimś, kto jest w związku ze skorpionem, czyli wchodzicie w romans z osobą, która niezależnie jakiego jest, spod jakiego jest znaku zodiaku, ale jest, jest w związku, w relacji ze skorpionem ta osoba, to uważajcie na tą drugą osobę. No, skorpiony są, jak nie wiecie jakie są, to poczytajcie o tym jakie są, więc ze skorpionami to nie przejdzie. Może to nie przejść, natomiast no, to jest kwestia indywidualna oczywiście. Każdy ma inną sytuację. Skorpion widzi to, co ukryte. Wiecie, planetą Skorpiona jest Pluton. A Pluton mówi o tym, że to osoba spod znaku Skorpiona jako pierwsza widzi to, co niewidzialne, to, co pod ziemią, to, czego jeszcze inni nie widzą, to, co jeszcze nieodkryte, niewiadome. On już to wie, ona już to wie, już to widzi. To jest takie, wiecie, prześwietlenie. Nie przez przypadek mówi się, że Skorpion to super materiał na detektywa, na policjanta i tak dalej, i tak dalej. Ja już tam nie mówię, że jakiegoś jasnowidza, aczkolwiek e, są to faktycznie osoby, które nie tylko są obdarzone intuicją, bo intuicją może być obdarzony każdy e, i może tą intuicję w sobie mm, rozwijać. Natomiast to są takie osoby, które nie da się oszukać. To jest, to są osoby, które coś, co się nie zgadza. Wystarczy jakiś jeden puzzle z tysiąca, że nie będzie w sposób na tym miejscu, na którym powinien być. Wystarczy drobna różnica, drobny szczegół. Skorpion go zauważy, że coś tu nie pasuje, że coś tu nie działa, że coś tu nie gra, że któraś informacja nie trzyma się kupy. To od razu jest wychwytywane. Po prostu to są osoby, których tak naprawdę, owszem, zdarza się, że komuś udało się oszukać skorpiona, tak? Ale to nie jest tak, że skorpion o tym nie wiedział lub się nie dowiedział. Tu o to chodzi. Ehm, Możecie mieć różne doświadczenia, ale trudno jest oszukać skorpiona, bo nawet jak się to komuś uda i wydaje się, że się komuś udało, to skorpion i tak o tym wie, i tak to podejrzewa, i tak to sprawdzi, i tak się dowie i tyle. I zawsze coś z tym zrobi. To nie jest tak, że ta osoba zostawi to tak po prostu i sobie ktoś może dalej robić, co sobie chce robić. To tak nie wygląda. Ale to nie tylko u tej osoby tak nie wygląda, bo to może być każda inna osoba, to może być każdy inny znak, na który trzeba uważać na tą osobę. E, trzeba uważać na emocje albo na tą osobę, bo to może być osoba tej drugiej osoby. Jeśli wchodzicie w romans z osobą, która nie jest wolna, z osobą, która no właśnie może czegoś Wam odmówić ostatecznie, tak? Ale abstrahując od tego, co tutaj jeszcze? Trzeba uważać na odwzajemnianie uczuć. Komu odwzajemniacie te uczucia? E, uważajcie na, no właśnie, <laughs> no to jest, uważajcie na czułego kochanka, na czułą kochankę, no uważajcie na tą osobę, tak? E, uważajcie na czyjegoś męża, <laughs> na czyjąś żonę, na czyjegoś towarzysza, ojca. E, słuchajcie, mm, na co jeszcze uważać? E, kochani, mm, uważajcie na zastój wody, na zatrzymanie wody w organizmie, na przepływ limfy zwróćcie uwagę. Możecie na to też zwrócić uwagę. I co jeszcze? Kochani, dla jakiegoś jednego koziorożca niech ktoś też uważa na jakąś randkę, na jakieś inne romantyczne wydarzenie, które się szykuje. Uważajcie na, na to, czy odpowiednio okazujecie komuś szacunek, czy odpowiednio pokazujecie komuś, jak kogoś cenicie, jak doceniacie, jak lubicie, jak kochacie. Na to zwróćcie uwagę. E, uważajcie na to, aby nie być zbyt ufnym, zbyt miękkim i zbyt nadwrażliwym, bo to może mieć znaczenie. Uważajcie na te emocje. W miłości, moi drodzy, jest mag, więc w miłości, no właśnie, co robicie? No, kochani, eksperymentujecie w miłości. Więc właśnie, w miłości i też w innych relacjach. I teraz tu może nastąpić zbliżenie się do drugiej osoby, jak najbardziej. Fascynacja, przezwyciężenie jakichś problemów w relacji lub w związku. Tutaj dzięki pomysłowości, kreatywności, energii życiowej manifestujecie, realizujecie to, co chcecie. Przechodzicie na właśnie ten nowy etap w relacji. To może być szybki rozwój jakiejś relacji, silny pociąg do drugiej osoby i chęć bycia z tą osobą. To jest też czas nowych znajomości dla singli jak najbardziej i większa dbałość o siebie.
Większe zainteresowanie w ogóle otoczenia też Wami jak najbardziej. Natomiast ogólnie w miłości możecie mieć do czynienia z bliźniętami. Tak właśnie. To jest karta bliźniąt. I teraz możecie mieć do czynienia albo z taką osobą, która będzie umiała zaimponować, zrobić wrażenie, ale niestety będzie potrafiła też stworzyć pewną iluzję siebie po to, aby dostać to, co chce. To będzie taki trochę Casanova, osoba, która może użyć niestandardowych środków, iść po bandzie po to, aby dostać to, co chce. Dlatego czasem warto uważać na kochanka, może na czyjegoś kochanka, a może na swojego kochanka, może trzeba uważać na ten romans. Bo mamy tu niezobowiązujący flirt i spotkania. Mamy tutaj związek na odległość. Mamy tutaj, wszystko może to oczywiście przekształcić się w oficjalny związek, ale dla części z Was jest to informacja, aby na to uważać, na ten romans. No bo nie do końca może to być romans na stałe, związek na stałe i możecie na szali postawić swoją relację, swój związek obecny. Dlatego uważajcie, bo jeżeli to nie Wy jesteście magiem w tej sytuacji, w miłości, tylko ta osoba, no to może ta osoba użyć wszelkich środków, wszystkich swoich atrybutów, talentów yy, i umiejętności, aby Was po prostu, kochani, zwabić, aby Wam zaimponować, aby zrobić wrażenie, aby dostać to, co chce. I niekoniecznie zostać z Wami w tej relacji, w tym związku. O to tutaj chodzi. To może być bardzo atrakcyjny facet, bardzo atrakcyjny mężczyzna o silnej osobowości. Natomiast, tak jak mówię, we własnym celu, tak, aby odnieść własne korzyści. Eksperymentuje dla siebie, tak? I teraz ta fascynacja, która jest i to pożądanie, jest to i w rydwanie, i jest to w tym magu, więc to może być bardzo mocne. Trzeba uważać, żeby to szybkie spalenie nie nastąpiło i się nie skończyło. Ale też trzeba zwrócić uwagę na te wzajemne oczekiwania, tak? Bo tu jest znowu szukanie nowych dróg, tu jest panowanie nad swoim życiem, aktywne życie, plany będą zrealizowane, tak? Uda się to zrealizować, ale trzeba też obserwować, nie obawiać się ryzyka. I być może ktoś z Was, może też single, powinny zwrócić uwagę na to, aby przejąć inicjatywę, aby wykazać się własną inicjatywą. Jeżeli wiecie, czego chcecie i macie tą inicjatywę, to możecie osiągnąć ten swój cel, tą osobę. Możecie faktycznie, może się udać to zabieganie o drugą osobę. Yy, na co uwa- co mamy w, w, w rodzinie, w przyjaciół, rodzina, przyjaciele i najbliższe otoczenie? Yy, pięć kielichów mamy. Tutaj, kochani, coś się ewidentnie nie udaje.
Być może trzeba być przygotowanym na jakieś niepowodzenie, na jakąś trudność. Mogą tu powrócić jakieś sprawy, które wydawały się już dawno rozwiązane lub zapomniane. Ale pamiętajcie, żeby cokolwiek w tej rodzinie i w tym otoczeniu nie wydarzy się, aby te nadchodzące trudności przyjąć z godnością, dlatego że to są jakby rezultaty podjętych wcześniej działań. To może być rozwianie jakiejś nadziei, mogą to być jakieś wspomnienia, które będą przeszkadzać. W kimś może dominować też poczucie winy, problem w relacjach, problem na różnych płaszczyznach. Tu właśnie mogą być silne emocje, na które należy uważać. Uważajcie na tą rodzinę. Jeżeli rozwalacie czyjąś rodzinę, jeżeli rozwalacie czymś, czyjś związek lub jeżeli rozwalacie swoją rodzinę lub własny związek, uważajcie na to, bo to może nie być tego warte. Ten romans, ta znajomość może i to eksperymentowanie w miłości nie, może być, nie, może nie być tego warte. I e, no, aby to się nie skończyło, wiecie, jakąś tam depresją, załamaniem nerwowym i tak dalej. Natomiast e, tutaj potrzebna jest analiza dotychczasowego życia, przewartościowanie, przemiana duchowa. Coś takiego e, w obszarze rodziny, najbliższego otoczenia zachodzi. Być może powoduje to jakiś rozpacz, jakąś, jakiś żal, jakiś smutek, bezsilność, po prostu porażkę uczuciową i stratę. Tutaj w obszarze rodziny ktoś przeżywa tą porażkę uczuciową, tą stratę, ten skomplikowany związek, tą relację. Ktoś przeżywa rozstanie, porzucenie, zamknięcie pewnego etapu w życiu, pożegnanie się z kimś, tak? Poświęcenie też dla kogoś, tak? No ktoś przeżywa, że się poświęcił, a tu wyszło jak wyszło. Ale to może być też brak rozeznania we własnych uczuciach i ta samotność, która tutaj komuś mocno doskwiera. Więc e, zwróćcie na to uwagę, bo e, to y, może być żal i smutek po tym, co się utraciło. To mogą być te tak zwane klapki na oczach. To może być pożegnanie z czymś, co już nie wróci w takiej formie, więc warto zwrócić na to uwagę, aby nie być rozczarowanym, przygnębionym i aby, słuchajcie, nie była to strata po tym, co miało przynosić radość i przyjemność. Wiecie, o co chodzi. Że jakaś relacja, jakiś związek czy romans miał przynieść radość, przyjemność, a zaczął przynosić, no co, stratę, przygnębienie i rozczarowanie. Bo być może ktoś dla kogoś był tylko kochanką, kochankiem, tak? I teraz co wydarza się w obszarze pracy i finansów? Tutaj mamy asa kielichów. As kielichów, tu jest początek jakiejś nobliwej miłości, może być zakochanie, zauroczenie, może być odrodzenie się uczucia. To może być uczucie, które pojawiło się w pracy w obszarze zawodowym, albo uczucie e, No właśnie, to uczucie y, może być uczuciem miłości, może być przyjaźnią, ale może być też uczuciem zazdrości. Więc tutaj nie wiadomo, tu dla każdego z Was co innego pojawia się w tym obszarze. Dla jednych zazdrość, strach, lęk, przyjaźń, miłość, wybuch, nagły wybuch emocji. O czym mówił król kielichów? Uważaj na emocje. Trzeba zrównoważyć te emocje. Tutaj e, mogą te emocje być bardzo silne i w obszarze rodziny, i w obszarze najbliższego otoczenia, i w, i w obszarze zawodowym również. E, abstrahując od tego, jeżeli nie dotyczy to żadnej sytuacji, że ktoś ma w pracy jakiś romans, czy osoba z pracy jest e, z obszaru zawodowego w jakiejś relacji osobistej z Wami, czy też wchodzi w jakąś relację, czy to e, romansową, czy inną, flirtową, to abstrahując od, to, od tego, As kielichów mówi o zadowoleniu z efektów swojej pracy, o miłej atmosferze, o, długotrwało, o długofalowej współpracy. Jest zapowiedzią sukcesów zawodowych, jest szansą na sukces, jest szansą na realizację planów, na dobre perspektywy w planach zawodowych i finansowych. Tutaj są udane spotkania biznesowe, więc korzystajcie, udane negocjacje. Tu jest zaangażowanie w pracę, zaangażowanie w projekt, tu jest możliwość rozpoczęcia nowych biznesów, nowych firm, nowych działalności. Tu jest też, kochani, praca, którą się lubi, praca, którą wykonuje się z pasją, która jest czymś przyjemnym, jest inspiracją, która, w której pojawia się wena twórcza. Zadowolenie też z tworzenia czegoś nowego. Jest natchnienie, jest dobrze. E, tutaj często sytuacje mogą mieć e, oczywiście, e, dobra, e, rada lub wynik. Tu jest dwójeczka kielichów. E, no, w radzie lub w wyniku, kochani, e, jest znowu współpraca dwojga ludzi. Jest co? Radą jest to, abyście cieszyli się z tego, co przynosi Wam partnerstwo. Niezależnie, czy to partnerstwo dotyczy obszaru zawodowego w pracy, czy w relacjach, w uczuciach i w związkach. Dlaczego macie się cieszyć z tego, co przynosi Wam partnerstwo? Bo cieszcie się z tego, co przynosi Wam stabilizację, co przynosi Wam trwałość, co przynoszą więzi, co przynosi pewność i stabilizację. Bo dwójka kielichów dla części z Was mówi o tym, że żeby cieszyć się z nowej znajomości, z nowej przyjaźni, z nowego uczucia, ale dla innych z Was, aby cieszyć się z porozumienia. Ktoś będzie cieszył się z zaręczyn, z zafascynowania, z zauroczenia, z początków w związku, z zawarcia związku małżeńskiego, z dobrych relacji w związku i z zrozumienia też własnych uczuć względem drugiej osoby i z harmonii w relacji w związku. Ale część z Was, kochani, będzie porozumiała się z drugą osobą. Będzie tutaj pojednanie, pogodzenie się, wyciągnięcie ręki na zgodę, wybaczenie drugiej osobie, pójście na kompromis. Dla części z Was jest to sytuacja mocno związana z sytuacją piątki kielichów w otoczeniu, w rodzinie, być może w relacji, w związku, które chcieliście zostawić, porzucić, ale ostatecznie wybaczacie. Ktoś wybacza Wam, wybaczacie komuś, Wy wybaczacie komuś, idziecie na kompromis, godzicie się, jest pojednanie, jest pogodzenie się. No. Drogie koziorożce, życzę Wam wszystkiego dobrego. Buziaczki i do następnego razu. Pa, pa.